Cześć, znajduję się w sadzie. Chciałbym Wam przedstawić jabłonkę starego typu, można tak powiedzieć. Stara odmiana malinówka. Jak byłem dzieckiem, nastolatkiem, to wszędzie, prawie w każdym sadzie takie malinówki występowały. To jest sadzonka kilkuletnia. W tym roku po raz pierwszy ma owocki, ładnie wybarwione. One dopiero teraz dojrzewają. Jest ich bardzo dużo. Bardzo, bardzo, bardzo. Jak w tym roku w ogóle u nas jabłonie obrodziły, grusze, śliwy, czereśnie, pomidory. Trzeba poprzycinać na jesień gałązki, bo się wyciągnęły trochę, ale owocków jest pięknych dużo, zdrowych, niepryskanych. Stara, dobra malinówka. Mamy też y, papierówkę, ostatnio pokazywałem film. Taka stara odmiana też, bardzo fajna, smaczna. Jest też Antonu, Antonówka, też stara odmiana. A tutaj malinówka, zaraz przekroję, zobaczycie jak wygląda. No zobaczcie, jakie piękne, duże jabłka. Czym wyżej, tym ładniejsze jabłka. Więcej słońca miały. Udało mi się przekroić jabłko na pół, zobaczycie. On już prawie dojrzewa. Myślę, że tydzień, dziesięć dni i będzie fantastyczne. Jest soczyste. Dużo soku. Każda prawie malinówka ma fajnie wybarwiona, mocny kolor. Niezastąpiona. Stara odmiana, tak jak mówię. Wszystko co, co tam to było stare, są bardzo fajne. Mniej chorują od tych nowych me, nowych jabłonek, śliwek i innych. Zobaczcie, ile tutaj ich jest.